Do czego szef może Cię zmusić? Czy szef może Cię zmusić do innej pracy niż ta, która jest wskazana w umowie o pracę? Może, ale może się okazać, że będzie musiał za to ekstra zapłacić. A czy może Cię zmusić do pracy w nadgodzinach? Tak, chyba że opiekujesz się dzieckiem w wieku do lat ośmiu albo jesteś pracownicą w ciąży. Wówczas nie może. A czy pracodawca może Cię zmusić do urlopu bezpłatnego? Nie może. A do wypoczynkowego? Może, ale pod pewnymi warunkami. Jeśli masz kilka minut, posłuchaj naszego materiału o tym, do czego pracodawca może zmusić pracownika. Zwięźle, z przykładami i wskazaniem podstaw prawnych. Czy szef może zmusić do pracy w nadgodzinach? Pracodawca co do zasady może polecić pracownikowi pracę w nadgodzinach, jeśli zachodzą okoliczności wskazane w artykule sto pięćdziesiąt jeden Kodeksu pracy, czyli na przykład konieczność prowadzenia akcji ratowniczej, czy wystąpią szczególne potrzeby pracodawcy. Nie oznacza to, że każdego pracownika pracodawca może do nadgodzin zmusić. Są pewne grupy pracowników, które mają zakaz pracy w nadgodzinach. Na przykład pracownik niepełnosprawny bez zgody lekarza, artykuł piętnaście ustęp trzy ustawy o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu osób niepełnosprawnych, czy pracownica w ciąży, artykuł sto siedemdziesiąt osiem paragraf jeden Kodeksu pracy. Są także grupy pracowników, które na pracę w nadgodzinach muszą się zgodzić. Na przykład pracownik opiekujący się dzieckiem do ósmego roku życia, artykuł sto siedemdziesiąt osiem paragraf dwa Kodeksu pracy. Podobnie nie każdego pracownika pracodawca zmusi na przykład do dyżuru czy przyjścia do pracy w dniu wolnym od pracy. W praktyce co do zasady pracownik jest podwładnym pracodawcy i jednym z jego podstawowych obowiązków pracowniczych jest wykonywanie poleceń pracodawcy czy przełożonego. Obowiązek ten na pracownika nakłada wprost przepis artykułu sto paragraf jeden Kodeksu pracy. Pracownik jest obowiązany wykonywać pracę sumiennie i starannie oraz stosować się do poleceń przełożonych, które dotyczą pracy, jeśli nie są one sprzeczne z przepisami prawa lub umową o pracę. Zmuszanie pracownika do pracy w nadgodzinach. Praca w nadgodzinach jest pracą ponad obowiązujące pracownika normy czasu pracy. Normy czasu pracy zostały wskazane w przepisie artykułu sto dwadzieścia dziewięć paragraf jeden Kodeksu pracy. Co do zasady czas pracy nie może przekraczać ośmiu godzin na dobę i średnio czterdziestu godzin tygodniowo w średnio pięciodniowym tygodniu pracy.
Pomijając już równoważny czas pracy, gdzie możliwe jest wydłużenie dniówki pracowniczej do dwunastu, szesnastu czy nawet dwudziestu czterech godzin, praca ponad osiem godzin na dobę, czy ponad czterdzieści średniotygodniowo, czy też praca w dni wolne od pracy będzie pracą w godzinach nadliczbowych. Jednocześnie praca w godzinach nadliczbowych jest dozwolona w razie konieczności prowadzenia akcji ratowniczej, usuwania awarii, ratowania zdrowia czy życia ludzkiego, a także ze względu na szczególne potrzeby pracodawcy. Te szczególne potrzeby pracodawcy muszą być uzasadnione. Jeśli faktycznie są, pracodawca może polecić pracownikowi pracę w nadgodzinach, którą oczywiście musi potem odpowiednio zrekompensować. W każdym razie, nadgodziny to to, do czego pracodawca może zmusić pracownika. Nie każdego jednak. Bezwzględny zakaz polecania pracy w nadgodzinach dotyczy na przykład pracownic w ciąży, pracowników opiekujących się dzieckiem do ósmego roku życia, jeżeli nie wyrażą oni zgody na pracę w nadgodzinach, czy też pracowników zatrudnionych na stanowiskach pracy, na których występują przekroczenia najwyższych dopuszczalnych stężeń lub natężeń czynników szkodliwych dla zdrowia. Jeśli pracownik pracuje od poniedziałku do piątku, a sobota jest dla niego dniem wolnym od pracy z tytułu przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy, to polecenie pracodawcy pracy w sobotę również podlega ograniczeniom dotyczącym nadgodzin. Co do zasady, za pracę w sobotę należy się dzień wolny, ale może okazać się, że do końca okresu rozliczeniowego pracodawca tego dnia wolnego za pracę w sobotę nie odda, a wówczas ta nierozliczona praca w sobotę będzie pracą w nadgodzinach. O pracy w sobotę mówiliśmy niedawno, link powyżej. I teraz pojawia się kolejne ważne pytanie z serii: do czego pracodawca może zmusić pracownika? Czy pracodawca może zmusić pracownika na przykład do zupełnie innej pracy niż ta, jaką na co dzień wykonuje pracownik? Odpowiedź na to pytanie daje poniekąd powołany przepis artykułu sto, paragraf pierwszy Kodeksu pracy. Załóżmy taką sytuację. Pracodawca zatrudnia pracownika na stanowisku pracownika biurowego. Pracownik ten, podpisując umowę o pracę, zgodził się na wykonywanie pracy wskazanej w umowie. W praktyce po zatrudnieniu pracownik otrzymał zakres czynności pracownika, chociaż nie jest on formalnie obowiązkowy. No i pewnego dnia pracodawca wydaje pracownikowi polecenie sprzątania terenu wokół biura. Czy pracodawca może takie polecenie wydać? Czy pracownika biurowego można zmusić do sprzątania terenu wokół biura? Nie. Jedyne, do czego pracodawca może zmusić pracownika, to do utrzymywania porządku na stanowisku pracy, ale nie może zmuszać go do pracy rodzajowo innej niż ta, która została wskazana w umowie. Jeśli pracownik takie polecenie otrzyma, może bez żadnych negatywnych dla siebie konsekwencji odmówić jego wykonania.
Pracownikowi nie grozi za to kara upomnienia, nagany czy kara pieniężna. Nie grozi mu wypowiedzenie umowy o pracę, czy tym bardziej dyscyplinarka. Natomiast oczywiście pracownik może się zgodzić i takie polecenie wykonać. Oczywiście to tylko przykład. W każdym razie chodzi o to, że pracodawca nie może pracownika zmusić do pracy innego rodzaju niż wskazana w umowie o pracę. Przy czym rodzaj pracy wskazany w umowie o pracę może zostać określony przez stanowisko, na przykład pracownik administracyjno-biurowy, ale też przez wskazanie obowiązków, jakimi pracownik ma się zajmować. Widzisz więc, że inna rodzajowo praca nie jest tym, do czego pracodawca może zmusić pracownika. Z pewnym jednak zastrzeżeniem. Pracodawca może polecić pracownikowi inną pracę niż zapisana w umowie. Tyle, że może to trwać jedynie pewien czas. Są do tego dwie podstawy prawne. Artykuł czterdzieści dwa paragraf cztery Kodeksu pracy pozwala pracodawcy powierzyć pracownikowi inną pracę na okres maksymalnie do trzech miesięcy w roku w związku ze szczególnymi czasowymi potrzebami pracodawcy. Przykładowo, pracodawca na pewien czas potrzebuje przesunąć pracownika z jednego stanowiska na inne. Nie zmienia się tutaj umowy, nie jest do tego konieczny żaden aneks do umowy o pracę, ani wypowiedzenie zmieniające warunki pracy czy płacy. Po prostu na polecenie pracodawcy pracownik wykonuje inną pracę przez okres do trzech miesięcy w roku. Oczywiście ta praca musi odpowiadać jego kwalifikacjom. Druga sytuacja. Czasowe powierzenie innej pracy ze względu na stan zdrowia pracownika. Pracodawca przenosi pracownika do innej pracy na okres wskazany w orzeczeniu po badaniu kontrolnym pracownika. Jeśli stan zdrowia pracownika tego wymaga, pracodawca może zmusić pracownika do innej pracy. Czy pracodawca może wysłać na przymusowy urlop wypoczynkowy? O ile pracodawca nie może zmusić pracownika do wykorzystania urlopu bezpłatnego, tak nieco inaczej będzie z urlopem wypoczynkowym. Są sytuacje, w których pracodawca może zmusić pracownika do skorzystania z urlopu wypoczynkowego. Co do zasady urlopów udziela się zgodnie z planami urlopowymi, a jeśli planów urlopowych się w zakładzie nie tworzy, to urlopów wypoczynkowych udziela się w terminach uzgodnionych między pracownikiem i pracodawcą. Są jednak sytuacje, w których pracodawca może wysłać pracownika na przymusowy urlop wypoczynkowy. Pierwszą z nich jest posiadanie przez pracownika urlopu zaległego. Co do zasady pracownik powinien wykorzystać urlop wypoczynkowy w tym roku, w którym nabył do niego prawo. A jeśli nie wykorzysta, pracodawca udziela tego urlopu do trzydziestego września następnego roku.
Wynika to wprost z przepisu artykułu sto sześćdziesiąt osiem Kodeksu pracy. Urlopu niewykorzystanego w terminie ustalonym zgodnie z artykułem sto sześćdziesiąt trzy należy pracownikowi udzielić najpóźniej do dnia trzydziestego września następnego roku kalendarzowego. Nie dotyczy to części urlopu udzielanego zgodnie z artykułem sto sześćdziesiąt siedem ze znaczkiem dwa Kodeksu pracy, czyli urlopu na żądanie. Pracodawca może wysłać pracownika przymusowo na urlop wypoczynkowy w okresie wypowiedzenia na podstawie tego przepisu Kodeksu pracy. Artykuł sto sześćdziesiąt siedem ze znaczkiem jeden. W okresie wypowiedzenia umowy o pracę pracownik jest zobowiązany wykorzystać przysługujący mu urlop, jeżeli w tym okresie pracodawca udzieli mu urlopu. W takim wypadku wymiar udzielonego urlopu, z wyłączeniem urlopu zaległego, nie może przekraczać wymiaru wynikającego z przepisów artykułu sto pięćdziesiąt pięć ze znaczkiem jeden Kodeksu pracy. Czy można pracownika zmusić do przejścia na emeryturę? Co do zasady nie można. W każdym razie o co tu chodzi? Pracownik pracuje na etacie, w pewnym momencie osiąga wiek emerytalny, ale na emeryturę się nie wybiera. Pracodawca zastanawia się, czy może wypowiedzieć umowę o pracę takiemu pracownikowi. Chciałby na jego miejsce zatrudnić kogoś młodszego, być może o większych kwalifikacjach. Nie jest to dopuszczalne. Samo osiągnięcie wieku emerytalnego nie wystarcza, aby pracodawca mógł wypowiedzieć pracownikowi umowę o pracę. Jeśli pracodawca wręcza pracownikowi wypowiedzenie i uzasadnia je tym, że pracownik osiągnął wiek emerytalny i może już przejść na emeryturę, to jest to błąd w wypowiedzeniu umowy o pracę, polegający na wskazaniu niewłaściwej przyczyny wypowiedzenia umowy o pracę. W ciągu czterech lat przed osiągnięciem wieku emerytalnego pracownik jest chroniony przed wypowiedzeniem umowy o pracę. Pracodawca nie może zmusić go w tym czasie do złożenia wypowiedzenia albo rozwiązania umowy o pracę za porozumieniem stron, grożąc, że jeśli pracownik sam nie odejdzie z pracy, pracodawca znajdzie pretekst, aby na przykład wypowiedzieć mu umowę z przyczyn niedotyczących pracowników, czy też nawet zwolnić dyscyplinarnie. Zresztą generalnie zmuszanie pracowników do tego, aby sami złożyli wypowiedzenie czy prośbę o rozwiązanie umowy o pracę za porozumieniem stron, jest niedopuszczalne. Zmuszanie pracowników do szkoleń. Jednym z podstawowych obowiązków pracowniczych jest podnoszenie swoich kwalifikacji zawodowych. Pracodawca ma obowiązek umożliwienia pracownikowi podnoszenia kwalifikacji, a pracownik ma obowiązek te kwalifikacje podnosić. W związku z tym pracodawca może na przykład wysłać pracownika na jakieś szkolenie i pracownik ma obowiązek co do zasady takie polecenie wykonać.
Oczywiście może się to wiązać dla pracownika z pewnymi dodatkowymi uprawnieniami, jak na przykład urlop szkoleniowy. Natomiast generalnie to, do czego pracodawca może zmusić pracownika, to podnoszenie kwalifikacji, na przykład poprzez różnego rodzaju szkolenia, w tym kursy i szkolenia zawodowe, doszkalające i tym podobne. Nie budzi wątpliwości, że pracodawca może zmusić pracownika do okresowego szkolenia B H P, czy okresowych albo kontrolnych badań lekarskich. Bez tego zresztą nie ma mowy o dopuszczeniu pracownika do pracy. Po prostu, jeśli pracownik chce pracować, musi mieć wstępne albo okresowe szkolenie B H P, badanie lekarskie potwierdzające zdolność do pracy na danym stanowisku. Jeszcze wracając na chwilę do urlopów. Pracodawca może zmusić pracownika do przerwania urlopu wypoczynkowego. Chodzi tu o odwołanie pracownika z urlopu. Jest to dopuszczalne, jeśli na przykład pracownik rozpoczyna korzystanie z urlopu wypoczynkowego, a w trakcie tego urlopu pojawiają się okoliczności nieznane w chwili rozpoczęcia urlopu, które wymagają obecności pracownika w pracy. W tym wypadku pracodawca ma obowiązek pokryć pracownikowi koszty niewykorzystanej części urlopu, jeśli pracownik takie koszty poniósł. Kolejna rzecz. Pracodawca może zmusić pracownika do powrotu do pracy z urlopu wychowawczego. Może się okazać, że korzystając z urlopu wychowawczego pracownik podejmuje aktywność, która uniemożliwia mu sprawowanie osobistej opieki nad dzieckiem. A wówczas, zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt sześć ze znaczkiem dwa paragraf dwa Kodeksu pracy, w razie ustalenia, że pracownik trwale zaprzestał sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem, pracodawca wzywa pracownika do stawienia się do pracy w terminie przez siebie wskazanym, nie później jednak niż w ciągu trzydziestu dni od dnia powzięcia takiej wiadomości i nie wcześniej niż po upływie trzech dni od dnia wezwania. Warto na koniec zwrócić uwagę na stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich, który stwierdził, iż pracodawca nie może zmusić pracownika do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. Krócej mówiąc, prawo nie nakazuje, aby w ramach swoich obowiązków pracowniczych pracownik na przykład sprzątał prywatny dom pracodawcy, robił mu zakupy, nie może go zmusić do podpisania zgody na rozwiązanie umowy o pracę za porozumieniem stron, grożąc dyscyplinarką i tym podobnymi.